Droga do UNREAL'a to seria odcinków, w której grając za pomocą challenge'ów spróbuję wbić UNREAL'a. W trakcie wbijania UNREAL'a udało mi się stoczyć walkę z wieloma prosami, takimi jak Panzer, Blacha czy Kami. I tutaj macie replay, jak udało mi się zabić Panzera, czyli aktualne trio Setiego.
Nice, Fipek.
Dobra, robimy winka. Winek Fortnite. Pierwszy UNREAL w Polsce! Musimy to wbić. Lecimy na najlepszego splita. Dead jeden? Dead. Konteście wygrany, let's go. Szybkie maciki. Tylko trzeba się przygotować, żeby ktoś tu na trzeciego znów się nie, nie, nie wrzucił. Dobra, walę się impulsem tam. Dobra, impuls. czterdzieści white? Crack? Dead jeden? A drugi mi dostał czterdzieści white. czterdzieści white, czterdzieści white dostał. O kurde, dobija mnie. Dawaj, dawaj, dawaj. Nice? Nice!
Full piece?
Zniszczony. Let's go.
Essa ku...
Amunicja, amunicja pół. Lecą, lecą na nas.
Wszystko, no.
Dobra. I lecą jak coś już.
Wiesz, wiesz.
No to co, on ucieka?
dwanaście.
To lecimy za nim. O, dobrze, że da się launchpada postawić. Chodź.
E, patrzą.
A, są, jest dwóch tutaj. No to lądujemy na nich.
A. sto?
sto? Dead?
sto?
O, ale pre-fire!
Nice.
Ja nie mogę.
Kurwa.
Git, zapowiada się git gierka. Już mamy sześć killi. dwadzieścia dwie osoby. Pa, pa.
Wracają do mnie.
O, ląduję. Uważaj, bo na razie coś sam. O, i mi dał minus sto z, z daleka już.
Nie ma maców, ty.
Ty uciekamy? Bo ja mam tarapaty.
Chyba... Ja s***a, bo nie ma maców.
No, ja też, ja też.
O nie, no nie wygrałem, bo nie mam maców, no kurde mać, no.
Czekaj, czekaj! Jakiś gościu się u mnie kampi za drzewem. Co on robi? Nie wiem, czy już nie idą w naszą stronę.
Ej, stref się otwiera.
Idę, idę.
Chyba.
Normalnie. O.
No jest, to jest dość logiczne ogólnie.
No to unlucky, idę wykupić twoją kartę, bo oni pewnie się będą kampić na tej karcie.
Nie, nie mam siły po prostu, no.
Ale mówiłem właśnie, że będą się kampić tak. Będzie się teraz tak kampią, żeby wbić tylko tego UNREAL'a.
No nie, drugi świat.
Przytrzymaj, spryskaj kolegów. No to koleżanek się już nie da spryskać, bo w sumie... <laughs> No ja bym do zona leciał. No chyba, że... A, w sumie...
No idziemy, no idziemy.
Znaczy dochodźmy w sumie do tego punktu. Zlutujemy się, a mam nadzieję, że już poszli. Tu się kampią w ogóle. Ja się zabudowałem w środku. O, dostałem R P G-iem. To tu są dwa teamy! No ja jestem dead. Zona, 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 dwie poś, pięć.
No, dobra, no, no wiem, no wiem.
No, no. I full do prawej iść tak naprawdę. A ci się jak ich spotkasz, to życie tak naprawdę. I tak.
Ta pompa jest chuja, to może jeszcze może ją ujebać. No przecież to jest niemożliwe, co?
No, no, unlucky, unlucky.
Nie, to jest k***a, ogólnie naprawdę z tymi rakietnicami, nie?
Dobra, ale zobaczmy ile na plus. Bo to na pewno jest na plus.
Tak, dziewięć.
siedem, siedem, jest git, jest git. Lecimy z kolejną gierką. Let's go.
Nad nami, nad nami, nad nami jest. Jak masz M K, to wal go.
czternaście white dostał. Dobra, ale to dawaj slurp trucka i walimy ich. Chodź, chodź, chodź.
Gdzie?
On ucieka już.
Leci do niego.
trzynaście, dwadzieścia, dwadzieścia trzy mu dałem. Dostał?
White, white, mega.
Nie wychodź, nie wychodź!
Jeden. sto? siedemdziesiąt? Dead jeden? trzydzieści? Dead. On leci na nas. pięćdziesiąt? Crack?
White!
dwadzieścia white. Dead? Ale on nie uciekł samochodem, nie? To jest jeszcze jeden.
Tu jest!
No to tak, do tego możemy zabić.
Dead.
Nice.
Okej, szybko przekopaj do lobby, nie?
Dokładnie. Dobra, lecę w nich tam granatnikiem jednym.
Widzisz ich?
No tam są. Dostał czterdzieści. Crack. Mamy walić im jakąś powaloną pompę. pięćdziesiąt jeden.
Sto! Tak, zero!
Nice. Dead, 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 dead.
Sto!
Leci, leci, leci ktoś. Nade mną. trzydzieści? sto czterdzieści, sto czterdzieści! Dead. Ej, za drzewem się kampił! Oh fuck. Dobra, ucieknij. Ucieknij, ucieknij, dwóch jest, dwóch jest. Ucieknij. Umieram.
Co? Czemu?
No bo strzelają do mnie.
Uciekł, uciekł, jest wszystko u mnie.
Krak? Dawaj, dawaj go. O, dostałem, dostałem. Chill. Jak coś to... Ja, ja mogę R P G się wal... Znaczy granatnikiem się walę.
To z śmietnie.
Ej, gościu w krzaku był. No co, czekaj, czekaj, bo oni się czekali.
Sto?
No, no ale oni też czekali, widzisz? No to czekaj, ej, dobra, inny plan. Ja się walę tym. trzy, dwa, jeden, pół! O, z nimi poleciałem do nieba. Co tu się dzieje? Ja, Jezus, ja w ogóle kawów nie mam, tak mnie to denerwuje ciągle. Jest tu, jest tu. O.
Dead? Jeden, jeden dead. W środku. O, box for... A. Nice. Perfect.
To jest duo, a tam jest solo.
Wbijaj się.
No nie. Nie.
Nie, podaj.
O! <laughs> Nie zmisnąłem edita tak głupio, ja nie mogę. Ale gdzie ta solówka była, no? Czemu ona mi nie pomoże, jak się bije jeden v dwa? Plus jedenaście.
Nie, nie mogę.
No laścik, musi być laścik.
Później ewentualnie. A ile masz?
No osiem procent brakuje, laścik, mówię.
Na solo wbijesz, dawaj. Byś miał tego, tego.
To dobra, no.
Się kampisz dobrze to.
I lecimy, lecimy z kolejną, mam nadzieję już ostatnią grą. Brakuje wam niedużo do Unreala. Niestety, ale Goku musiał nas opuścić, ponieważ yy, kończył już grę. Ale mam nadzieję, że uda mi się solo wbić już tego Unreala. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Lecimy na mojego kochanego splita. Na solo tracka. Dobra, na pewno kolega pierwszy idzie do domu. Teraz rozwalmy solo tracka i wejdziemy na trzeciego. Szybko, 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 szybko. Dostał. Dostał.
Kolega jeden dead, ale jeszcze tutaj jeszcze dostałem w jakieś plecy przed chwilą. On się skrada tu w tym krzaku. Ma? Dead, let's go, let's go, let's go. Dobra, early rozwalone. Miejmy nadzieję, że już tu nikt nie przyjdzie. On miał, uuu, ale pompunie miał kolega. Epicki rewolwer. Ja się nie dziwię, że on tutaj przyszedł z taką pewnością siebie. No ale niestety nie dał rady. Tutaj mamy w ogóle gościa, który mega dziwnie leci do krzaka. Ale patrzcie, co on robi, widzicie? On fizuje się i się skrada na kogoś. On będzie za chwilę na niego zeskakiwał. <laughs> On go podjechał? O kurde, co tu się dzieje? Dwóch się bije, dwóch się skrada. Proszę, daj się już zabić. O, i teraz, no i teraz się miarka przebrała. Dead, dead, let's go, let's go. On miał złotą pompę. A można robić pompę z tą? O kurde, to już chyba wiem, co będę robił. Weźmiemy sobie to, to i git, możemy grać. Wynajmiemy sobie bota, bot w sumie nie może być taki zły. Chodź, bananek, będziesz bejtował dla mnie koleżków. trzydzieści. Dostał stówkę. No i dead. Bananek, musisz mi pomóc wbić Unreal'a, okej? Słyszysz mnie, bananek? No i on nie dostał. I tu jest kolejny gość. Podziękuję. Ja sobie przeładuję. Ja sobie zmienię miejsce. Na spokojnie. Zrotuję sobie, pozbieramy sobie tu za chwilę kamień gdzieś. My chcemy winka. My, my chcemy po prostu Unreal'a wbić, więc na spokojnie. Jakbyśmy się sfizowali i wylecieli na niego. No, nieciekawe jest tutaj na pewno. Ej! No ucieknijmy do środka. Nie, dobra, no mityczna pompa, no. Ten gość jest dead. No i kolega kolejny dead, let's go. Tutaj już kolega maloła. No i kolega nie żyje! Został zniszczony. Taki fun fact, te gejzery w ogóle leczą też, jak się nimi wybijacie, więc to jest też mega, mega taka nowość. Nieduża zmiana, ale może pomagać przy rotate'ach. trzydzieści. Dobra, metal pozbierany. Chodźmy się tak naprawdę skampić. Może my się skampimy i może my kogoś zabijemy z zasadzki. Tylko gdzie by się tu skampić? No, fajna kampa. Dobra. Po prostu teraz skipnijmy się do late, let's go. Dostaliśmy zona, chillujemy bombę, kampimy dalej, let's go. Para, pa, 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 pa. Coś tu biega.
No, chyba sobie jaja robisz. Co to jest za gameplay, nie? Proszę, proszę. Nie! No i niestety, niepotrzebnie się biłem za zonem, ale zobaczmy, czy to wystarczy, czy to wystarczy do wbicia Unreala. Uwaga! Pobieranie wyników. Jest, jest, jest! Jest Unreal! Let's go! Top osiemset dwadzieścia siedem Unreal. Możliwe, że nawet jeden z pierwszych Unreali w Polsce.